Mam na imię Monika, mam 43 lata. Niedawno miałam przyjemność korzystać z zabiegu w klinice Ambasada Urody i zakochałam się w niej. Specjaliści i lekarze są profesjonalni i bardzo skuteczni. Dlatego postanowiłam tu wrócić. Dzisiaj odejmę sobie kilka lat dzięki zabiegowi Nucleofill.
Nucleofill to preparat do mezoterapii igłowej, który głęboko odnawia i biorestrukturyzuje skórę. Ten innowacyjny zabieg stymuluje skórę na trzech poziomach: liftingu, antyoksydacji i nawilżenia. Jest to niepowtarzalne, potrójne działanie na poziomie komórkowym, które daje efekt wyraźnego i długotrwałego odmłodzenia. Badania nad polinukleotydami wykazały, że powodują one biostymulację skóry w trzykierunkowym mechanizmie. Po pierwsze, pobudzają one fibroblasty do wytwarzania kolagenu typu pierwszego i elastyny, co powoduje zagęszczenie skóry i jej uniesienie. Po drugie, działają antyoksydacyjnie. Po trzecie, polinukleotydy zapewniają długotrwałe izoosmotyczne nawodnienie macierzy pozakomórkowej. Dzięki temu skóra staje się nawilżona i jędrna. Produkt jest całkowicie naturalny i bezpieczny. Nie zawiera substancji o potencjale uczulającym. Skóra pacjentki lub pacjenta zostaje wprowadzona w proces biostymulacji, dzięki czemu zaczyna się regenerować, ulega zagęszczeniu i ujędrnieniu. Dodatkowe działanie antyoksydacyjne i nawilżające sprawia, że skóra wygląda młodziej, promienniej i zaczynają zanikać objawy stresu oksydacyjnego. Poprawia się także jej koloryt, a drobne zmarszczki ulegają spłyceniu. Efekt jest dokładnie taki, jakiego oczekuje większość pacjentów. Wyraźny, ale naturalny, bez zmiany rysów twarzy. Nucleofill najczęściej jest podawany w 5 punktach podporowych twarzy doktora De Maio, a produkt doskonale rozprzestrzenia się w pozostałej skórze. Nucleofill jest idealny dla osób, które zauważają u siebie utratę elastyczności i objawy starzenia, a skóra jest pozbawiona blasku i wymaga dogłębnego nawilżenia. Zabieg można wykonać niezależnie od wieku i rodzaju skóry. Po zabiegu można wrócić bez problemu do codziennych czynności. Może się ewentualnie pojawić delikatny obrzęk lub siniak. W celu uzyskania najlepszych efektów Nucleofill można wykonać w serii 4 zabiegów, co 2-4 tygodnie.
Cieszę się, że kolejny raz skorzystałam z zabiegu w Ambasadzie Urody. Efekt jest naprawdę świetny. Moja skóra jest nawilżona, wygładzona, czuję się rewelacyjnie.